Cześć wszystkim, witajcie na kanale Modele z Pasją. Dzisiaj zrobimy sobie taki mikołajkowy odcinek. Yy, będzie unboxing i tutaj jeszcze pokażę, co dostałem w buta, więc zapraszam do oglądania. Tutaj jeszcze na początek pokażę wam. Dostałem jeszcze taką koszulkę z polonezem. Nie wiem, czy widzicie ją dobrze. O, proszę. Z polonezem tysiąc pięćset i bombkę taką z Mini Cooperem. I tutaj mamy, jeszcze dostałem Skodę sto pięć serii Złota Kolekcja auto P R L-u. Bardzo mi się podoba ta Skoda. A wczoraj jeszcze mm, byłem na zakupach, więc wiadomo, po drodze był kiosk, to musiałem wejść. I kultowe ciężarówki P R L-u numer sto dziewiętnaście. Więc najpierw zrobimy unboxing Skody, myślę. Później Ziła. No, jest tutaj w innym miejscu, bo tam, gdzie zawsze nagrywaliśmy, no po prostu jest trochę bałagan. Mm. I dzisiaj sobie tutaj nagramy na komodzie. Jeszcze tutaj możecie zobaczyć. Mam choinkę. Już się tutaj Ameryka choineczka. Ale co ciekawe, mam bombkę z polonezem. Bardzo mi się podoba. No, więc przejdźmy do unboxingu. Ok, mamy Skodę sto pięć, więc się bierzemy do otwierania jej. Dobra, jak widzicie, mamy sto pięć. Ją sobie tutaj rozetniemy. No. Jest tutaj Skoda sto pięć. Trzeba ją ładnie tutaj, fajnie poszedł ten blister. I mamy Skodę sto pięć. Więc teraz jeszcze ją sobie odkręcę od podstawki i wam pokażę. Ok. Mamy odpakowaną piękną Skodę sto pięć w kolorze pomarańczowym. Tutaj sobie zobaczyć, jak ona wygląda mniej więcej. Bardzo pięknie wykonany model, naprawdę. Ale kolor, kolor to jest naprawdę bomba. Tu mamy jeszcze książkę. I tutaj mamy kolejny numer, jest bardzo fajny. I ten numer kolejny chciałbym dostać na święta pod choinkę.
No. Model tutaj pięknie się prezentuje, jak widzicie. Więc go sobie tutaj odłożymy na bok. No i przejdziemy do ciężarówek P R L u, czyli modelu, który, model, który kupiłem wczoraj w kiosku. No. Tutaj od razu mam przy sobie nożyczki, więc możemy opakować. Dzisiaj pewnie jeszcze będzie głosowanie na kolejny film. Będziecie głosować pewnie, bo mm, planuję zrobić Skodę Tom sto pięć kontra. Zobaczycie co, bo to też będzie mega. I to też będzie marki Skoda. I będzie sobie robić, więc zapraszam Was. Pewnie po filmie jak wleci, to zrobię to głosowanie. Yy, no, więc Was zapraszam chętnie. I chętnie nagram film. Dobra. Więc mamy Ziła. Bardzo mi się ten Ził podoba. Fajny strażacz, strażacki. No. Więc model naprawdę trzeba mu tylko rejestrację nasze polskie dorobić. I będzie fajnie się na makiecie prezentował. Więc sobie tutaj odłożymy dzisiejszy zestaw na filmie. Można zobaczyć. No, taki zestaw jest. Więc jeżeli Wam się podobało, dajcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. I Was zapraszam jeszcze na prezentację tych dwóch modeli na makiecie. Na razie, pa!